Dzisiaj na sesji Rady Powiatu Ostrowskiego zapadły dwie strategiczne decyzje z punktu widzenia gminy Przygodzice, ponieważ Rada Gminy podjęła decyzję o po pierwsze nieodpłatnym przekazaniu na rzecz gminy Przygodzice nieruchomości zabudowanej zlokalizowanej tutaj w centrum Przygodzic. Jest to teren po byłym gospodarstwie rolnym. A druga, nie mniej ważna uchwała dotyczy wyrażenia zgody na zawarcie umowy partnerstwa pomiędzy gminą Przygodzice a powiatem ostrowskim. I przedmiotem tej uchwały jest wspólne ubieganie się o środki zewnętrzne z budżetu Unii Europejskiej, które mają pozwolić na dokonanie całego procesu rewitalizacji na przekazywanym terenie.
To jeśli właśnie, to jeszcze powiedzmy, jeśli to się uda, to jaki ma być efekt końcowy, co na tym terenie ma powstać, jakie tu instytucje będą funkcjonować?
Mhm. Mhm. No tutaj udało się wypracować pomiędzy powiatem a gminą pewnego rodzaju kompromis, bo musieliśmy zabezpieczyć interes powiatu, a szczególnie szkoły ponadpodstawowej. W części tych obiektów będą znajdować się pomieszczenia z przeznaczeniem na takie cele edukacyjno-warsztatowe. Zostaną zapewnione również pomieszczenia na potrzeby zarządzania kryzysowego. Natomiast jeżeli chodzi o tą część gminną, tym obiektom należy nadać nowe funkcje społeczne, gospodarcze, edukacyjne, kulturalne. Tutaj już to, w jaki sposób zagospodaruje ten potencjał gmina, będzie zależało od samej gminy. Natomiast z punktu widzenia samej miejscowości Przygodzic, największej miejscowości, też siedziby gminy, no jest to ważna decyzja, bo ta miejscowość tak naprawdę nie ma swojego centrum. Trudno tu zorganizować jakąś dużą imprezę, w sposób bezpieczny przynajmniej imprezę masową. No i sam potencjał też tych obiektów no, daje takie możliwości w dłuższej perspektywie czasu, aby faktycznie stało się to centrum Przygodzic i wizytówka nie tylko gminy, ale również powiatu.